O ja pikole. Patrzcie na to. A to jest ten dach właśnie. Trzeba iść na górę. Cegłówki na dole. Ja pikole. Witajcie w kolejnym odcinku na kanale Czarno Biały Urbex. Dziś zwiedzimy sobie, jak widzicie, pałac w Bełczu Wielkim. Tutaj ma- macie spalony dach. Budynek robi bardzo dobrą robotę z zewnątrz. Dobra, wchodzimy, żeby nikt tak za bardzo mnie nie zauważył. Na samym wejściu mamy szafę. Co, zobaczymy, co tu się wyprawia. Nie wiem, czy słyszycie, tak jakby coś kapie albo skrzypi. Nie, to z dachu kapie. No. A ostatnio były ulewy. Dobra, zaczniemy sobie z tej strony. Pałacyk sobie był ukończony w osiemnastym wieku, ale te zdobienia są mega. Macie tutaj fajną podłogę w kafeleczki. Coś tu tam pisze. Gospodarstwo rolne, tak jest. Już wam mówię. O, o, już za chwilkę mówimy historię. Jeszcze tu macie piecyk z godłem. Mega sprawa. A tutaj jeszcze nad nami mega sufit. Takie zdobienia to perełka. Dobra, zajrzymy tam i idziemy dalej. Już wam opowiem historię. Taki po prostu pokoik. Macie tutaj, to była taka niby ściana działowa. Przed wojną było tutaj trzech właścicieli. W czasie wojny było, pałac był w posiadaniu państwa niemieckiego.
Schody na górę, ale my wejdziemy tamtymi. Po wojnie była tu szkoła rolnicza i po szkole rolniczej był ośrodek wychowawczy dla dzieci upośledzonych. Takie rzeczy. Ale zobaczcie, normalnie perełka. Jeszcze z drzewa jest cały, cała konstrukcja. Mega. Tu wyjście na zewnątrz. I tutaj był wyjście na cały park pałacowaty. Mega. Zobaczcie na te filary, tak idą one dookoła tego budynku okrągłego. Mega. Zrobimy teraz tą stronę. Tutaj była, można powiedzieć, sala gimnastyczna. Tak jak wtedy, jak funkcjonowała szkoła. Nawet jest do, do koszykówki. Mega. Jarzeniówki są też. Kto gra ze mną w kosza, łapka w górę. <laughs> Nie powiem, że w takim stanie ten pałac jest, że... A tutaj mogła być tak jakby biblioteczka, biblioteka. Wszystko było w oknach, jak widzicie u góry. Teraz wszystko porozwalane. Tutaj zapewne też będzie klatka schodowa do góry. Aż na, aż na strych. Tutaj łazienka. Dobra. Nie wychylamy się aż tak. I tutaj ostatnie pomieszczonko z parteru. Tu zapewne na jakąś skrzynkę od prądu mogło być. Tu teraz powiedzcie, które schody wybieracie. Lewe czy prawe? O, o, idę prawymi.
Wszystko pospadało z góry. Więc muszę tutaj, można powiedzieć, trochę ostrożnie chodzić, bo te schody nawet skrzypią. Ja pikole. Chyba bezpieczniejsze tamte są. Jeszcze te spadające krople. Po prostu deszcz pada, to zamokło i runęło se na dół. A tam jeszcze mamy oryginalne okna. Mega. Ale to to robi mega robotę. Całe to pomieszczenie w sumie. O. Dobra, pójdziemy sobie w lewo. Podłoga się trzyma jakoś. To w sumie dobrze. Tu mamy to od góry. Czekajcie, może tutaj będzie lepiej widać. Mamy tutaj stawik należący do tego pałacu. I u góry widzicie, jak to wygląda? Mega, mega, mega. A tutaj taki balkonik do przesiadywania sobie się. Trochę wieje. Tak jakby zapowiada się na deszcz, ale oby nie popadało. O ja pikole. Patrzcie na to. A to jest ten dach właśnie. Trzeba iść na górę. Cegłówki na dole. Ja pikole. Dobra, wchodzimy na górę. Tutaj była drabinka. Taka barierka znaczy się, której już nie ma. Nie no, tutaj to jest już niebezpiecznie. Tam mamy wyjście na zewnątrz. Fajnie. Ktoś prowizoryczną drabinkę se zrobił. O la la. Powiem tak, szybka akcja. Powoli, spokojnie. Mamy całe poddasze. Jak się uda, polatamy dronem.
To takie w sumie jakby trzy piętra i piwnica jeszcze jest. Tylko to jest poddasze, a to to siadło, ło, ło. Nieziemsko. Teraz to już chyba na słowo honoru się trzyma. Zajrzymy tu szybko i pójdziemy tamtą stroną i zejdziemy na dół. Tutaj mamy pierwsze lustra. Jestem ja. No patrzcie. Ale jak to fajne zdobienia w ogóle były. Mega. Całe, cała ta konstrukcja, ona była, yy, pałac ogólnie był barokowy. Tu wszystko podpalone. Nieźle się jarało. Strażacy dobrze sobie poradzili, ale niestety można powiedzieć, że nie uratowali dużą, nie uratowali dużej części dachu. Ten pożar został, yy, pożar wybuchł yy, szesnastego chyba maja, coś takiego, czy piętnastego yy, maja dwa tysiące szesnastego roku. Dokładną datę mogę się mylić, ale coś będzie takiego. Na pewno maj dwa tysiące szesnasty. Ruina totalna. No u góry to jest, sami widzicie. Powiem, drzwi jeszcze chodzą. Tylko trochę zagruzowane. Ościeżnica. Ościeżnice pewnie trzymają. Widzicie? Trzeba się po cegłówkach. Ale to gnije, po prostu gnije. Masakra.
Szkoda pałacu, powiem szczerze. A tutaj jeszcze mamy wyżej na główny dach. Tam tylko zajrzymy. Tu jeszcze tak jakby półka na coś. Zobaczymy jeszcze tutaj, idziemy na górę. Tutaj mamy, wow, higienistka czterysta dwa. Czyli tak jakby ze szkoły, ze szkoły rolniczej. Czyli tutaj była higienistka albo <coughs> tutaj. Dobra, zajrzymy szybko na strych. Tutaj schody jest, są mega, mega twarde ze skały. Ale tutaj już chodzić nie polecam. Oj nie, nie, nie. Wszystko popalone, wszystkie belki spalone. Czekać na wiatr, śnieg, deszcz i będzie efekt. Wiecie jaki. Piwnice ponoć najciekawsze. Powiem nawet są, bo tutaj mamy okienko. Patrzcie, jak się to ciągnie. Powiedz, szczerze powiem, prawie jak w szpitalu. W jakichś szpitalach. To jest główny korytarz i takie pomieszczenia. Tutaj właśnie to macie zaokrąglone. I główny korytarz. Będziemy tak na szybkiego zaglądać do poszczególnych pomieszczeń. Zobaczymy, czy coś ciekawego znajdziemy. Tutaj jest takie większe, tak jakby warsztat. Jeszcze stoliczek. Nie wiem, czy tu gdzieś napisy nie były. Ostrożnie, żeby tak po, po szkle nie iść. Tu chyba. O, jest. Macie. Dbaj o narzędzia. Narzędziownia. O, są dłuta, obcęgi, rysiki, kombinerki, wkrętarki, szczypce, obcinaki, czoł, czołowe, boczne. Może jeszcze jakieś będą obcinaczki. A takie pierdoły od kibla.
Młotki. Bez młota nie robota. Następne łazienki. Ale kafelki to pierwsza klasa. Tutaj można było prysznic brać. Tutaj szła rura z wodą. A tu wszystko leciało z prysznica. No na parę osób jest. Tutaj mamy tak jakby zagruzowany tunel techniczny. Jakieś kable, rury. Tutaj co mamy? Tylko foteliki. O, tutaj baniaki jakieś, ty. Tu była kotłownia. Na sto procent. Jeszcze sadzą czuć. Tu mamy piece. Cza- czadem czuć nieźle. Zajrzymy do piecyka. Widać na... się tu otwierało i zamykało, tak pochylało się. Może do tego zajrzymy. No, tu blacha w środku się pewnie paliło. A tutaj szedł dym. Tutaj mamy rurę. Albo to też podgrzewało wodę, bo jak taka rura jest. Piec do wody i piec zwykły. Może tak być. Tutaj komin. A tu właśnie boiler jest. Boilerek mega. No na taki cały pałac musiała być potężny boiler. Piec od... A tutaj się, to z tej strony się wkładało. I rury są do wody. Nagrzanie. Paręnaście tych rur. Mega. A drugi? Tu jest jakaś wełna. Chyba z materacu. Dru- drugi tak samo. No i tak jak mówiłem, tam szedł cały dym. Nawet jakieś tabliczka znamianowa jest. Gigę. Kocioł C O stalowy wodny. Mamy pokój sto cztery. Którędy iść? Prawo, lewo. Idziemy w lewo. Jakaś szafa.
Spożywczy. Miejsce spożywcze. Tutaj jakieś przetwory mogli trzymać. O, że to jeszcze się trzyma. Jestem pod wrażeniem. Mega sprawa. Takie jeszcze całe, tak jakby w bąbelki. Mega. To takie prze, przedzielało, żeby światło szło do pomieszczenia. Widocznie, widocznie żółte musiało iść. Ostatnie z pomieszczeń. A tutaj mamy wyjście i do ciągu korytarza i na górę. Idziemy na górę. Idziemy na górę, a to znaczy, że teraz lecą ujęcia z drona. A jeszcze tutaj mamy piękną antresorę. Zaraz tam podejdziemy. Chciałem jeszcze wyjrzeć sobie na cały dach. Kucnę tylko, bo tam piesek jest. Żeby mnie chociaż pies nie widział, żeby nie szczekał. Te zdobienia to normalnie mega. Szkoda, że pałacyk nie dostanie drugiej szansy, ale nigdy nie wiadomo. Dochodzimy do pięknej antresorii i podziwiajcie ostatnie widoki z tego miejsca. Dronem polatane, czyli będziemy kończyć tą przygodę. Jeżeli Wam się podobało, subskrypcja, dzwoneczek, by nie przegapić kolejnych wypraw. I co? Widzimy się w kolejnym odcinku.